Hej, hej! Dziś bierzemy pod lupę jeden z najbardziej uroczych elementów wyprawki, buciki niemowlęce, czyli tak zwane niechodki. Są piękne, są słodkie, ale czy noworodek naprawdę ich potrzebuje? Czy to będzie hit, czy raczej kit wyprawki? Zaraz się przekonamy. Na rynku znajdziemy naprawdę milion modeli. Od maleńkich trampek, takich, na które ja się skusiłam, malutkie adidasy, e, które są naprawdę przeurocze i muszę Wam powiedzieć, no, że ja się nie mogłam powstrzymać, żeby je kupić. Mm, to na przykład po ciepłe skórzane botki albo piękne modele dla dziewczynek. Też nie mogłam się oprzeć, więc kupiłam takie małe niechodki, złote balerinki. <clears throat> Ale pytanie brzmi tak, tylko czy one mają jakąkolwiek funkcję dla noworodka? Hmm. No cóż, <laughs> nie do końca. Noworodek nie chodzi, a jego stópki najlepiej rozwijają się, gdy są swobodne, bez żadnych butów. Pediatrzy zalecają raczej skarpetki, śpioszki ze stopkami, bez żadnych butów. Więc yy, ciężko stwierdzić, czy te buty są właśnie kitem czy hitem yy, wyprawki. Są przesłodkie, przeurocze, maleńkie, ale czy tak naprawdę są Twojemu dziecku potrzebne? Zaraz odpowiemy na to pytanie. I tu pojawia się największy problem. Zakładanie bucików na maleńką, wiercącą się stópkę to nie lada wyzwanie. Nie raz czy dwa te buciki spadają i możemy je zgubić. Często są albo za ciasne, albo właśnie spadają po kilku minutach, bo są za luźne, gdyż tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dobrać tego rozmiaru dokładnie. No i kolejne pytanie się teraz y, pojawia. No i do czego tak naprawdę one mają służyć? Śpieszę z odpowiedzią. Nie grzeją wcale lepiej niż skarpetki, nie ułatwiają nauki chodzenia, bo noworodek no jeszcze nie będzie chodzić, więc to nie jest w ogóle ten etap. A w dodatku są często naprawdę bardzo drogie, więc w czym one tak naprawdę mają nam pomóc?
No ale umówmy się, czy tak naprawdę jesteśmy w stanie się im oprzeć? Pokażę Wam jeszcze raz, popatrzcie. Czy jesteśmy w stanie oprzeć się tym maleńkim bucikom, które nasze noworodki będą mieć w swojej szafie? Ja osobiście kocham niechodki, więc moja córeczka ma już dwie pary kupionych niechodków, balerinki i właśnie pierwsze Air Maxy, które, no umówmy się, super tanie nie były. Ale mam słabość do butów, poprzednie dzieci również je miały, więc postanowiłam, że również kupię je dla trzeciego dziecka. Mimo tego, że wiem, że jest to tak naprawdę zbędny gadżet, czyli kit wyprawki. Kupuję je, bo są tak naprawdę przeurocze. Dodają takiego stylu do małych outfitów i po prostu kupowanie ich sprawia mi ogromną radość. Więc podsumowując, pod względem praktycznym niechodki są wyprawkowym kitem. Niestety, noworodek ich wcale nie potrzebuje. Nie dają mu nic poza tym, że ładnie wyglądają. A pieniądze tak naprawdę zamiast kupowania niechodków można wydać na coś dużo bardziej praktycznego czy przydatnego. Ale czy jeśli chodzi o uroczystości, to mm, radość ich posiadania nie sprawi tego, że będą hitem jednak tej wyprawki? Myślę, że na to pytanie musicie sobie sami już odpowiedzieć, bo yy, mówię, ja osobiście wiedząc, że to jest kit i tak chociaż te dwie czy pary bucików naszej córeczce kupiłam. Czy potrafisz się ty oprzeć i nie kupować takich małych, słodkich bucików bardziej tak naprawdę dla siebie niż dla malucha? Ciężko stwierdzić. Ja kupiłam dwie pary na razie i przyznaję się, wiedząc, że są kitem wyprawkowym. A Wy dajcie znać, co myślicie o bucikach, niechodkach, o ich kupowaniu, czy są hitem, czy kitem. Kupujecie, czy uważacie, że to jest naprawdę zbędny gadżet? Dajcie znać mi w komentarzach i pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłej soboty. Do usłyszenia niebawem w kolejnych odcinkach Hit czy Kit Wyprawki.